Witanko. Ja jeszcze w swoim barłogu, bo nie chce mi się wstawać jakoś. No ale skoro jestem otoczony tymi sprzętami z tej strony, mm, no do tej pory cały czas ulubiany, ulubiony średniak, czyli mm, Sharp W Q C H czterysta pięćdziesiąt. Mm. Mm, no, chciałem zrobić takie porównanie z czymś trochę lepszym, trochę mocniejszym. Znaczy nie wiem, czy lepszym, no bardziej klasycznym, ale jednak trochę mocniejszym. To już jest, czyli Uniwersum, ten Super Sound. No coś mocowo to porównywalne już bliżej yy, E D A dziewięćdziesiąt, Uniwersum tego Senatora, Super Stereo w kuchni. Z czym jeszcze? No do Turbobasa to podjazdu trochę nie ma, ale brzmi naturalnie i klasycznie. Tak Turbobas bardziej plastikowo, ale jest mocniejszy. No mocniejsze jest to na pewno, bo już, już i ten Sharp C H czterysta pięćdziesiąt jest mm, w niektórych miejscach ciut mocniejszy i od y, Sharpa W Q T trzysta siedemdziesiąt. Bardzo blisko mu D T siedemdziesiąt pięć, który jest takim moim, no takim rozgraniczeniem między średniakami a czymś mocniejszym idąc w górę. Także D T siedemdziesiąt pięć zamyka tą ligę tych takich tych średnich. No a T trzysta siedemdziesiąt, ten yy, W Q, znaczy C H czterysta pięćdziesiąt, no i jeszcze gdzieś tam poniżej E T pięćdziesiąt jest w tej dolnej granicy tych średniaków, a wszystko poniżej to już są zabawki. Także taki uniwersum to jest już coś tro-, trochę wyżej, także porównywajmy, porównajmy, kurczę, porównywajmy. Widać różnicę, jak, jak nagrywam filmy po kawie, a przed kawą, a jestem dopiero przed kawą. Także no, zobaczmy, jak brzmi na przykład Techniawa na razie na C H czterysta pięćdziesiąt. Może z drugiej strony, bo tutaj się zastanawia trochę. Tutaj też się zastanawia ta muzyczka. A w tej kieszeni nie mam przewijania. No dobra, przełożę do tej, która ma przewijanie.
Ech, trafiłem na taki utwór, gdzie więcej krzyczy niż, niż łupie. A już się zacznie następny. A to był akurat ostatni. No dobra, jedziemy drugą stronę. To jest dobre. I teraz Uniwersum. Mocniej, ale z basem na full przy takiej głośności. Nawet nie połowa głośności już przesterowuje. Także trzeba tego basu by zdjąć, żeby było stabilnie. Także Sharp pod tym względem jest no stabilniejszy. No. A zobaczmy, co będzie mocniej basowało, jak Uniwersum dam na połowę głośności. No, tak żeby wam to udowodnić, dam mniej więcej. Chodzi mi o to, że na połowie głośności ustawić basu na tyle, żeby nie przesterowywało i zobaczymy, co będzie wtedy grało mocniej na maksymalnej głośności. Czy, znaczy nie na maksymalnej głośności. No tutaj to można dać dużo głośniej w Uniwersum, ale, ale tutaj już połowa głośności to jest jak, jak max w Sharpie, a dając głośniej robi się bez sensu, bo za bardzo krzyczy, a i tak już na połowie głośności trzeba zdejmować bas. Także no będziemy testować w taki sposób. Tutaj połowa głośności i bas na tyle, żeby nie harczało, a Sharpa można dać na maksa, bo on jest dosyć cichy w porównaniu z tym. I ta muzyka to mnie denerwuje, jak się tak nakręca.
Nie no, to jest dużo, dużo głośniejsze już na połowie głośności niż, niż taki Sharp, który no wypada trochę zabawkowo przy, przy Uniwersum, ale no tak, no Uniwersum zdaje się na połowie głośności jest już głośniejszy niż ten Sharp, a ten Sharp nawet na tej swojej maksymalnej głośności yy, też już lekko przesterowuje, nawet na kasecie. Hmm. Także jeszcze raz, Sharp na maksa, Uniwersum na połowie głośności, ale z basem trochę zdjętym. No nic, Uniwersum nawet na połowie głośności i tak gra, i tak gra głośniej, i tak gra trochę mocniej, mimo że basu trzeba też trochę zdjąć. O, tutaj mamy bas, głośność na połowie, ale on i tak gra trochę mocniej i ogólnie trochę ładniej, także no, no to porównanie pokazuje, że to już, to już nie jest no średnia liga, to jest coś lepszego, to już jest taki no mm, wyższa średnia półka, no. Jak zresztą wszystkie te klasyki, to już jest taka wyższa średnia półka, bo według mnie wszystkie te klasyczne sprzęty od Sanwy po R X-a pięćdziesiąt osiemdziesiąt pięć i Senatory obydwa yy, pokonują D T siedemdziesiąt pięć. No może niestabilnością, bo one wszystkie są niestabilne. No przypadłością tych klasyków jest to, że są niestabilne, ale mocowo tak do połowy głośności, a Uniwersum ten Super Stereo w kuchni to nawet więcej niż do połowy głośności, bo on jest najmniej podatny na przestery, dlatego Super Stereo Senator jest no najlepszy pod względem stabilności z tych klasyków wszystkich, ale ten według mnie gra trochę krystaliczniej, trochę ma lepsze soprany, dlatego ja bardziej, mm, znaczy no nie wiem czy bardziej, no Senatora też lubię tak samo, no ale, ale jeśli chodzi o takie bardziej krystaliczne, detaliczne brzmienie, gdzie jest więcej sopranów, no to ten Uniwersum jest trochę lepszy od Senatora, a Senator jest po prostu stabilniejszy, czyli też głośniejszy. No i dobra, to na tyle takiego tam porównania, oby to za długo nie trwało. W dziesięciu minutach się zamknąłem i idę na kawkę.